Zapraszam na spotkanie z panią Dianą Pieczonką-Giec, dyrektorem Muzeum Zofii Kossak w Górkach Wielkich, z którą porozmawiamy o zbiorze opowiadań pisarki pod tytułem Wielcy i mali, których wspólnym mianownikiem jest miejsce akcji – Śląsk Cieszyński. Szanowna Pani Dyrektor, książka zawiera dwa opowiadania historyczne, właśnie Wielcy i mali oraz Ostatnia Księżna Cieszyńska, a także dwie legendy o Imku Wisełce i beskidzkim zbójniku Ondraszku. Te kilka opowieści daje bardzo ciekawy obraz ziemi cieszyńskiej, która stała się dla Zofii Kossak nowym domem. Skąd pisarka czerpała inspirację do tych opowieści? Gdzie szukała wiedzy o odległych czasach?
Kiedy Zofia Kossak w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku po śmierci pierwszego męża Stefana Szczuckiego przeprowadziła się z synami do rodziców do Górek Wielkich, Śląsk Cieszyński zachwycił ją swoją urodą. Mówiła potem wielokrotnie, że poznać ten kraj, a nie pokochać go, byłoby niemożliwe. Zaś siebie nazywała adoptowanym dzieckiem tej ziemi. Swoją fascynację nową małą ojczyzną, jej przyrodą i historią zaczęła przelewać na teksty literackie. Zamiłowania historyczne rozbudzone w dzieciństwie oraz umiejętność pracy z materiałami źródłowymi wykorzystała już wcześniej. Śląsk Cieszyński na pewno zainteresował ją swoją odmiennością, zarówno historyczną, ale też jako miejsce przenikania się różnych kultur, języków i religii. Dzięki niestrudzonej ciekawości świata i umiejętności obserwacji mogła w krótkim czasie zapoznać się z miejscowymi zwyczajami, legendami, charakterystycznym językiem, gwarą cieszyńską. Kontakty z miejscową ludnością umożliwiły jej poznanie realiów życia, natomiast znajomość z lokalnymi historykami i bibliotekarzami pozwoliły na poznanie dostępnych materiałów archiwalnych. Pierwsze lata na Śląsku Cieszyńskim były dla pisarki niezwykle aktywne. Jako zapalona turystka poznawała Beskidy zarówno podczas pieszych wędrówek, jak i eskapad narciarskich. Zachwycała się przyrodą nieskażoną piętnem cywilizacji, obyczajami i tradycjami ludowymi, wysoką kulturą ojczyzny bibliofilów.
Bohaterem tytułowego opowiadania Wielcy i mali jest święty Jan Sarkander, urodzony w Skoczowie w szesnastym wieku i kanonizowany przez papieża Jana Pawła drugiego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Dlaczego jego postać tak zafascynowała pisarkę?
Jan Sarkander był duchownym katolickim, który w czasie wojny trzydziestoletniej został umęczony za odmowę złamania tajemnicy spowiedzi. Urodził się w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Skoczowie, miasteczku oddalonym o niespełna pięć kilometrów od Górek Wielkich. Jego kult rozwinął się po beatyfikacji w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku. W Skoczowie corocznie odbywał się odpust sarkandrowski, w którym Zofia Kossak z pewnością wielokrotnie uczestniczyła. Jej zainteresowanie postacią Sarkandra wypływało z fascynacji tematem świętości, który potem wielokrotnie poruszała w swoich książkach. Uważała, że święty to po prostu człowiek, który kocha Boga i ludzi tak mocno, że to uczucie odbija swoje piętno na każdej myśli, słowie i czynie. W opowiadaniu Wielcy i mali Jan Sarkander to nie jest ukazany jako heroiczny męczennik, ale prosty, niezbyt wykształcony ksiądz, którego wyróżnia przede wszystkim miłość do Boga, ale i do całego stworzenia, poczynając od przyrody, a kończąc na bliźnich, niezależnie od wyznawanych przez nich poglądów czy religii.
Dzieje Śląska, w tym także Śląska Cieszyńskiego, są bardzo skomplikowane. Mieszają się tu kultury, języki, religie kilku narodów. Czy można powiedzieć, że Zofia Kossak w swych opowiadaniach broni polskości tych ziem?
Śląsk Cieszyński to specyficzny region, jak wiele innych leżących na skrzyżowaniu czy granic różnych krajów i kultur. Od czternastego wieku stanowił teren podległy wpływom czeskim, choć posiadał dużą niezależność wewnętrzną. Po śmierci ostatniej księżnej z rodu Piastów, Elżbiety Lukrecji, w połowie siedemnastego wieku stał się częścią Imperium Habsburgów. W połowie dziewiętnastego wieku zaczął się tu intensywnie rozwijać ruch narodowościowy. Powstawały liczne stowarzyszenia polskie, rozpoczęto wydawanie polskiej prasy, książek, rozwinęło się znacznie polskie szkolnictwo. Wszystkie te działania doprowadziły do włączenia te części terytorium Śląska Cieszyńskiego do nowo powstałego państwa polskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Teren ten stał się częścią tak zwanych Kresów Zachodnich. Zofia Kossak, związana pięknymi wspomnieniami i dramatycznymi przeżyciami z Wołyniem, z Kresami Wschodnimi, była szczególnie wyczulona na wszystkie związki tych ziem z polskością. Najważniejszym ich przejawem był dla pisarki język ludowy, czyli gwara cieszyńska, zawierająca wiele staropolskich wyrażeń, która przekazywana z pokolenia na pokolenie była skutecznym czynnikiem przeciwdziałającym germanizacji tych ziem.
Zofia Kossak podkreślała też, że niski poziom analfabetyzmu wśród miejscowych chłopów przyczynił się do szybkiego rozwoju czytelnictwa polskiej prasy i książek. I ogólnie we wszystkich swoich publikacjach poświęconych nie tylko Śląskowi Cieszyńskiemu, ale też Śląskowi Górnemu, Opolskiemu czy Dolnemu, podkreślała i wyrażała podziw dla wytrwałości Ślązaków, którzy pomimo sześciuset lat oderwania od Polski pozostali jej wierni.
Jakie jest Pani ulubione opowiadanie z tego zbioru?
Książka Wielcy i mali jest dla mnie wyjątkowa. Każde z tych opowiadań darzę dużym sentymentem i pamiętam zaskoczenie, kiedy ją przeczytałam. Pomyślałam sobie, że tak naprawdę jest to świetna promocja Śląska Cieszyńskiego, niestety niewykorzystana przez nas, osoby, które tutaj na co dzień mieszkamy. Jako mieszkanka tego terenu od urodzenia patrzyłam zawsze na niego inaczej niż Zofia Kossak, bo jak na co dzień ma się do czynienia z jakimś miejscem, to nie do końca człowiek sobie je ceni. Natomiast kiedy popatrzyłam na nie oczami Zofii Kossak, która niezwykle pięknym malarskim językiem opisywała przyrodę Beskidów, opisywała piękno krajobrazów, to uzmysłowiłam sobie, jaką to jest wartością mieszkać na ziemi, którą według pisarki, kiedy Pan Bóg tworzył, to się uśmiechał.